Ponownie witam Was obok drugiej generacji MG HS i ponownie jest to topowa wersja wyposażenia. Jednak tak jak zapowiadałem Wam w zeszłym roku, auto powróciło do nas w topowej specyfikacji z napędem typu plug-in, a więc jest to hybryda o łącznej mocy 272 koni mechanicznych z napędem wyłącznie na przednią oś, gdzie sercem jest silnik 1.5 czterocylindrowy turbodoładowany. W tym materiale omówię ten samochód, co się w nim zmieniło, gdy mamy wariant plug-in hybrid, a także oczywiście przejedziemy się i postaram się Wam doradzić, czy warto ten samochód zakupić. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach, kliknij dzwoneczek na dole i przypominam również, że możesz zostać wspierającym nasz kanał. Wszystkie informacje na dole, a teraz zaczynamy. Jeśli interesuje Cię szczegółowa prezentacja i pełne omówienie nowej generacji MG HS, odsyłam do moich poprzednich materiałów, gdzie bardzo szczegółowo omówiłem ten samochód. Dziś jedynie pokrótce zaznaczając, że dzisiejszy egzemplarz to topowa wersja Executive. A więc po pierwsze, przedni pas bardzo udany, tak jak podkreślałem Wam w poprzednich materiałach, podoba mi się stylistyka drugiej generacji MG HS, lampy w technologii LEDowej, nowa atrapa chłodnicy, masywna, z wielkim emblematem MG, który powędrował teraz na górę. Topowa wersja wyposażenia Executive wyróżnia się dwoma elementami, a więc po pierwsze mamy system kamer 360, a więc z przodu mamy dodatkową kamerę, a także mamy czujniki parkowania również z przodu. Podstawowa wersja wyposażenia Excite ma czujniki jedynie z tyłu. Linia boczna pojazdu nie zmieniła się praktycznie w żadnym stopniu. Zauważalną nowością są specjalne dodatkowe progi. One występują w obu wersjach wyposażenia, jednak tylko i wyłącznie gdy mamy hybrydę typu plug-in. Podobnie jak w wersji czysto benzynowej, felgi mamy w rozmiarze 19 cali w obu wersjach wyposażenia i to, co jest nowe, gdy mamy wariant typu plug-in, po lewej stronie mamy dodatkową klapkę, a w niej ukryte złącze do ładowania. Niestety MG HS możemy ładować tylko i wyłącznie poprzez złącze typu drugiego, a więc wolne ładowanie. Konkurencja, szczególnie ta europejska, ma możliwość ładowania już złączami CCS, a więc mówię o Volkswagenie Tiguanie, Cuprze Terramar oraz Skodzie Kodiaq.
gdyż te samochody mają dokładnie tę samą moc systemową. Jednak złącze CCS nie jest standardem na ten moment i wielu innych konkurentów również ma złącze typu drugiego. Przechodząc na tył pojazdu, tutaj jedna minimalna zmiana, a więc dodatkowo po prawej stronie otrzymujemy oznaczenie EHS PHEV, a więc teoretycznie ten samochód to już nie jest MG HS, jak reklamuje go MG Polska, tylko MG EHS PHEV. Dalej oczywiście dokładnie taki sam samochód, a więc fantastycznie wyglądające tylne światła, ciekawie narysowany tylny zderzak, centralnie emblemat producenta, a na klapie bagażnika dość duży spoiler dachowy. Sama klapa unosi się elektrycznie w topowej wersji wyposażenia, podobnie jak w wersji spalinowej. I co ciekawe, podobnie jak w wersji spalinowej, bagażnik ma pojemność 507 litrów, a więc układ hybrydowy nie spowodował żadnych strat w pojemności bagażnika. Sam bagażnik również niemalże identyczny, a więc minimalny próg załadunkowy obudowany plastikiem. Podobnie jak wcześniej mamy specjalny miękki dywanik z wyhaftowanym logo MG i podobnie jak wcześniej pod podłogą znajdziemy specjalną przestrzeń na dodatkowe drobiazgi, jednak ta przestrzeń jest troszeczkę przearanżowana i mamy tutaj dedykowane miejsce do przewożenia ładowarki domowej. W bagażniku po lewej stronie oświetlenie w technologii LEDowej, po obu stronach schowki odgrodzone siateczką, gdzie ten po prawej stronie jest minimalnie mniejszy. Oparcia tylnej kanapy składają się w proporcji 40 do 60, a po ich złożeniu otrzymujemy przestrzeń na poziomie 1291 litrów. Jednak co ciekawe, pomimo że wszystko wygląda dokładnie tak samo, tak na papierze przestrzeń bagażnika po złożeniu oparć tylnej kanapy jest mniejsza o 193 litry względem wersji spalinowej. Przechodząc do wnętrza MG HS Plug-in Hybrid, to z oczywistych względów jest ono dokładnie takie samo jak w wariantach benzynowych, które prezentowałem dla Was na tym kanale. Na dobrą sprawę to, co się zmieniło, to mamy kilka dodatkowych ustawień w zakładce pojazd, a więc mamy możliwość wyboru źródła zasilania między trybem w pełni elektrycznym oraz trybem hybrydowym. Mamy możliwość regulacji hamowania regeneracyjnego, a więc rekuperacji, a także są tryby jazdy, jednak te były również dostępne w wersji podstawowej. Na ekranie głównym, gdy przesuniemy tę stronę, mamy również zakładkę zarządzanie energią, a więc tutaj mamy bardziej szczegółowe informacje o tym, jaki mamy stan naładowania akumulatora, gdyż za kierownicą znajdziemy tylko zasięg. Nie mamy wskazania procentowego, ile mamy prądu. Mamy oczywiście paseczek, jednak ciężko z tego paska wywnioskować, że mamy 8%. Tutaj mamy taką szczegółową informację. Mamy również możliwość zarządzania, jakim prądem ma ten samochód się ładować, a więc możemy ustawić limit powolnego ładowania, jak to MG przetłumaczyło, a także mamy dodatkowe ustawienia ładowania, czyli możemy zaplanować ładowanie, możemy inteligentnie podgrzewać akumulator, a także samochód może nas informować, że akumulator ma poniżej 20 stopni Celsjusza, a więc jego wydajność jest na bardzo niskim poziomie. Oprócz tego wnętrze MG HS jest dokładnie takie samo jak w ostatnio prezentowanych dla Was odmianach benzynowych.
A więc jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat wnętrza tego samochodu, odsyłam Cię do moich poprzednich materiałów. Testowałem zarówno wersję Excite, jak i Exclusive i bardzo szczegółowo omówiłem wszystkie kwestie wnętrza. Nasz dzisiejszy egzemplarz jedynie wyróżnia się jasnobrązową tapicerką, która, muszę przyznać, wygląda naprawdę bardzo pozytywnie. To jest opcja, która jest darmowa. Wszystko inne w tym samochodzie jest w standardzie, podobnie jak w wersji benzynowej. W drugim rzędzie siedzeń na dobrą sprawę jest jedna kwestia warta odnotowania, a więc mamy zupełnie inny tunel środkowy, który jest nieco wyższy, a więc w odróżnieniu od wersji czysto benzynowej zasiadanie na centralnym miejscu będzie troszeczkę większym wyzwaniem, a więc nie będąc gołosłownym, gdy położymy nasze nogi na tunelu środkowym, są one pod dość dziwnym kątem, dość również nienaturalnym i mniej komfortowym niż w wersji benzynowej. A oprócz tego oczywiście, podobnie jak wcześniej, ogromna ilość miejsca na nogi, również na wysokość mieszczę się bez najmniejszego problemu. W oparciach przednich foteli mamy gazetowniki, jest również nawiew od klimatyzacji centralnie, dwa porty USB typu A, a także podłokietnik z dwoma miejscami na napoje, które mają dodatkowe zabezpieczenia, aby nasze kubki się nie przemieszczały podczas jazdy. Oczywiście homologacja tego wymaga, a więc mamy izofiksy w skrajnych miejscach i całościowo muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem, jak dobrze wypada drugi rząd siedzeń MG HS. Przechodząc do danych technicznych zupełnie nowego MG HS Plug-in Hybrid, to jest on wciąż wyposażony w silnik 1.5 turbodoładowany czterocylindrowy, podobnie jak wersja czysto spalinowa, jednak tutaj silnik spalinowy ma minimalnie obniżoną moc. Nie jest to już 170 koni mechanicznych jak w wersji spalinowej, a jedynie 143 konie mechaniczne i 230 Nm maksymalnego momentu obrotowego, a więc moment obrotowy również nieco niższy. Do tego mamy silnik elektryczny o mocy 183 koni mechanicznych i 340 Nm maksymalnego momentu obrotowego, dzięki czemu całościowo układ napędowy generuje 272 konie mechaniczne i 365 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Jednak tutaj na chwilkę się zatrzymam, gdyż te wartości znacząco odbiegają od tego, co producent podawał na samym początku. W oryginalnym cenniku, który mam w formie papierowej, specjalnie dla Was naszykowany, MG podawało, że ten samochód będzie miał aż 339 koni mechanicznych i z tego też powodu w materiale Macieja Pertyńskiego są lekkie rozbieżności na temat tego, ile ten samochód ma mocy, ile mocy mają poszczególne silniki, gdyż operował on na nieco nieaktualnych danych. Jednak jeśli chodzi o osiągi, to jest bardzo interesujące w tym samochodzie. Auto czysto teoretycznie rozpędza się od 0 do setki w 6,9 sekundy. Maksymalnie może rozpędzić się aż do 200 km na godzinę. Zbiornik paliwa nie uległ zmianie, a więc mamy wciąż 55-litrowy zbiornik, dzięki czemu możemy przejechać tym samochodem naprawdę pokaźną liczbę kilometrów. Do tego mamy baterię trakcyjną o pojemności około 20 kWh, a więc również na silniku elektrycznym możemy przejechać nawet 100 km na jednym ładowaniu. Jednak niestety, tak jak powiedziałem Wam wcześniej, ładowanie jest tylko poprzez złącze typu drugiego, a więc maksymalnie mocą około 7 kW, więc nie ma niestety możliwości naładowania tego samochodu szybko gdzieś na ładowarce dla samochodów elektrycznych, jednak podczas ładowania tego samochodu w domu przez całą noc naładujemy go bez większego problemu. A teraz na początek przejdźmy do wrażeń z jazdy. Test przyspieszenia zrobimy za chwilę. Tak jak powiedziałem Wam wcześniej, możemy ustawić w tym samochodzie, czy ma on wykorzystywać wyłącznie energię elektryczną i silnik elektryczny, czy ma być pełną hybrydą. I dodatkowo ten samochód zapamiętuje, jakie było ostatnie ustawienie. A więc jeśli jechaliśmy tylko i wyłącznie z wykorzystaniem energii elektrycznej i silnik spalinowy ewentualnie włączał się tylko aby nas doładować, to ten samochód zapamiętuje to ustawienie. Za każdym razem włącza ostatnie ustawienie, co jest bardzo pozytywne. Aktualnie jesteśmy w trybie hybrydowym, gdyż nasza bateria już się mocno rozładowała. Jednak miałem możliwość przemierzenia tym samochodem sporej liczby kilometrów i potestowałem, jak działa cały ten układ. Jak widzicie, za kierownicą mamy specjalną zakładkę przepływ energii i w tym miejscu otrzymujemy cały czas informację, co dzieje się, który napęd jest wykorzystywany, czy ładowana jest bateria i tak dalej. Cały ten układ jest bardzo skomplikowany i można by dojść do wniosku, tak na pierwsza nasza myśl może być, że gdy przełączymy się w tryb elektryczny, wykorzystujemy silnik elektryczny, a w trybie hybrydowym wykorzystujemy oba układy i cały system ma założenia działać tak, abyśmy wykorzystywali jak najwięcej oba silniki i mieli jak najniższe zużycie paliwa. Okazuje się natomiast, że ten samochód, gdy jeździmy w trybie hybrydowym, to nieważne ile mamy baterii. Teraz tej baterii mamy niewiele. Jednak dziś rano, gdy wyjeżdżałem na nagranie, miałem około 1/4 akumulatora. Zasięg w domu przed wyjazdem miałem 18 km. Włączyłem tryb hybrydowy, na początku tryb elektryczny, aby troszeczkę ogrzać ten samochód, następnie tryb hybrydowy i wyruszyłem na nagranie. To było około 30-40 km tutaj na miejsce nagrania. I spodziewałem się, że zużyje mi cały możliwy prąd podczas jazdy powolnej i na autostradzie czy na dojeździe do autostrady A2 będzie on wykorzystywał oba napędy. Okazuje się, że przez większość czasu ten samochód nie wykorzystywał układu elektrycznego wcale A silnik spalinowy po pierwsze napędzał przednie koła i do tego cały czas ładował akumulator, co spowodowało, że gdy dojechałem na miejsce nagrania, miałem wyższy zasięg niż wyjeżdżając, czego się kompletnie w tym samochodzie nie spodziewałem. Szczególnie biorąc pod uwagę, że jadąc wyłącznie na silniku elektrycznym możemy rozpędzić się do 140 km na godzinę, możemy jechać pełną prędkością autostradową i spodziewam się, że również możemy jechać wyższą prędkością niż 140 km na godzinę, gdyż ten samochód nie miał w planach przełączyć się na układ hybrydowy, gdy testowałem go na autostradzie A2. A więc auto ma silnik elektryczny o ogromnej mocy, niemalże 200 koni mechanicznych silnik elektryczny, 20 kWh bateria. Spokojnie mógłby on się przemieszczać wyłącznie z wykorzystaniem energii elektrycznej, również w trybie hybrydowym i się tylko troszeczkę doładowywać lub wykorzystywać to podczas bardziej dynamicznej jazdy. I tak jak teraz widzicie, jedziemy w trybie hybrydowym i jak widzicie, cały czas ten samochód ładuje akumulator. W tym momencie również wykorzystuje silnik elektryczny do napędu, jednak tylko gdy rozpędzimy się nieco szybciej, to nagle silnik spalinowy przejmuje w pełni dowodzenie. Po pierwsze napędza przednie koła, a po drugie ładuje akumulator, byśmy mogli jechać z wykorzystaniem silnika elektrycznego. I niestety problem tego samochodu jest taki, że powyżej prędkości powiedzmy 50 km na godzinę ten samochód z założenia napędzany jest wyłącznie silnikiem spalinowym, a silnik elektryczny jedynie go wspomaga, choć na dobrą sprawę mniej go wspomaga niż silnik spalinowy ładuje akumulator, a więc naturalnie nasze zużycie paliwa będzie bardzo wysokie. I tak jak teraz, gdy rozpędzimy się do 90 km na godzinę, automatycznie samochód przechodzi w tryb hybrydowy, wykorzystuje oba silniki, jednak głównie wykorzystuje on silnik spalinowy. W tym momencie oczywiście jest to zrozumiałe, gdyż mamy niewielką ilość prądu w akumulatorze, jednak nawet gdy wcześniej miałem prąd w akumulatorze, około 20% naładowany akumulator, wciąż sytuacja była niemalże identyczna. Ten samochód w głównej mierze się cały czas ładuje. Nie chce napędzać się silnikiem elektrycznym, który ma przeogromną moc i spokojnie wystarczyłby, aby sprawnie jechać 90, 100 czy nawet 140 km na godzinę na autostradzie. Podczas testu autostradowego musiałem ręcznie przełączać źródło zasilania w zależności od tego, jaka była sytuacja drogowa, a więc jeśli zajechał jakiś ciągnik siodłowy, łamiąc zakaz wyprzedzania się na autostradzie A2, czy w skrócie mówiąc na wszystkich autostradach w Polsce, przełączałem się na tryb elektryczny, a dopiero gdy rozpędzałem się do 140 km na godzinę, po pewnym czasie przełączałem się na tryb hybrydowy, gdzie naturalnie samochód napędzał się od razu silnikiem spalinowym. A więc ta konstrukcja jest W pewnym sensie nastawiona na ręczne zarządzanie. Jeśli będziemy cały czas mieli włączony ten panel i z założenia sami będziemy przełączać źródło zasilania, możemy osiągnąć fantastyczne wyniki średniego zużycia paliwa w cyklu mieszanym na poziomie 4,5 litra bez większego problemu w mieście, no oczywiście w zależności od tego, jak bardzo byście chcieli jechać na silniku elektrycznym, jednak czysto teoretycznie można zrobić nawet w takich warunkach jak dzisiaj, a więc mocno zimowych, wyniki na poziomie 2-2,5 litra na każde 100 km, wykorzystując akumulator i z założenia mając ten akumulator naładowany na start. Jeśli nie będziemy mieli naładowanego akumulatora, to niestety średnie zużycie paliwa już będzie naprawdę bardzo wysokie, gdyż to będą wartości na poziomie 7-9 litrów bez najmniejszego problemu. A na autostradzie, jeśli będziemy jechać bez naładowanego akumulatora, a więc wyłącznie z wykorzystaniem tego słabszego niż w wersji benzynowej silnika spalinowego, no to niestety średnie zużycie paliwa na poziomie 10 litrów. Niestety to jest rzeczywistość w MG HS, gdy nie ma on naładowanego akumulatora. Jednak jeśli będziemy ładować ten samochód codziennie w domu lub co któryś dzień, możemy liczyć na bardzo przyjemne wyniki zużycia paliwa. MG HS jest autem, które podbija rynek swoją niesamowicie niską ceną. Wersja benzynowa w podstawowej wersji wyposażenia Excite z manualną 6-stopniową skrzynią biegów wyceniona jest na zaledwie 110 tysięcy złotych. Cena po prostu fantastyczna. MG HS Plug-in Hybrid również jest naprawdę niesamowicie dobrą ofertą. Auto zostało wycenione na zaledwie 156,5 tysiąca złotych i podobnie jak w wersji benzynowej dopłata do topowej wersji wyposażenia Exclusive to 9 tysięcy złotych, a więc 165,5 tysiąca otrzymujemy taki samochód jak nasz dzisiejszy egzemplarz. Podobnie jak w innych modelach MG, jedyną opcją, jaką możemy dokupić, to jest lakier, dopłata 2250 zł i nie ma jakichkolwiek innych opcji w tym samochodzie. Otrzymujemy wszystko w tym samochodzie w standardzie. Oczywiście są rzeczy, których brakuje, jak na przykład bezprzewodowy Apple CarPlay czy Android Auto. Nie mamy również wentylowanych foteli, co znajdziemy m.in. w JQ7. Jednak to już są bajery, to są gadżety. Ten samochód za 160 tysięcy złotych jest fantastycznie wyposażony, ma hybrydę o mocy 272 koni mechanicznych i zasięgu bez większego problemu na poziomie 70-80 km. I jednocześnie kosztuje mniej niż podstawowy Tiguan z silnikiem 1.5 i napędem na przednią oś. A więc porównując go z Tiguanem plug-in hybrid do dokładnie tej samej mocy, Jest to różnica na poziomie kilkudziesięciu tysięcy złotych. Oczywiście Tiguan wyróżnia się tym, że ma złącze CCS i możemy go szybko ładować mocą do 40 kW, gdzie w moim teście podkreślałem, że zazwyczaj możemy go ładować mocą około 25-30, co wciąż jest ponad trzykrotnie szybciej niż MG HS. Jednak jeśli będziemy ładować ten samochód w domu, ładowanie mocą 7 kW powinno nam w zupełności wystarczyć. Ten samochód ma po prostu rewelacyjną cenę, rewelacyjne wyposażenie, prowadzi się również go naprawdę bardzo dobrze. Wygłuszenie, podobnie jak wersja benzynowa, coś naprawdę rewelacyjnego. To, na co mógłbym ponarzekać, to są fotele, które nie mają regulacji kąta siedziska, a więc możemy albo wyregulować oparcie, elektrycznie oczywiście, lub obniżyć i podnieść fotel. Niestety nie ma takiej regulacji w fotelu pasażera, jednak nie ma możliwości zmiany kąta nachylenia siedziska, co może być problematyczne dla osób wyższych. Mi niestety dość ciężko znaleźć jest odpowiednią pozycję za kierownicą w tym samochodzie, choć oczywiście to jest już kwestia indywidualna. Dojeżdżamy do naszej drogi testowej. Na szczęście tutaj warunki są zdecydowanie lepsze, a więc będziemy mieli możliwość sprawdzić, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. I dla przypomnienia, ten samochód ma 272 konie mechaniczne i według producenta powinien przyspieszyć ze startu zatrzymanego w 6,9 sekundy, a więc czas bardzo pozytywny. Jest to czas również na papierze lepszy niż w Volkswagenie Tiguanie Plug-in Hybrid o dokładnie tej samej mocy jak nasz dzisiejszy MG. A więc zawróćmy, przełączmy się w tryb sportowy. Na razie możecie również zobaczyć, jak działa system kamer 360. Bardzo płynnie, jednak jakość nie jest najlepsza jak na dzisiejsze czasy. A więc przełączmy się w ustawienia pojazdu, przełączmy tryb jazdy na sportowy. Źródło zasilania to układ hybrydowy, hamowanie regeneracyjne nic nam nie zmienia i mamy w tym samochodzie możliwość wyłączenia kontroli trakcji, co nie jest takie oczywiste. Oprócz tego nie mamy żadnego dodatkowego sportowego przełożenia skrzyni biegów. Noga na hamulec, gaz podłogę. Podtrzymanie obrotów niewielkie, ale jest. Przy 50 stracił moc, przy 80 z powrotem zaczął ją mieć.
Dość nienaturalny system działania. Spodziewałem się czegoś lepszego. Teraz włączmy już z powrotem kontrolę trakcji, włączmy tryb normalny. Jeśli chodzi ogólnie o wrażenia z jazdy, to tak jak powiedziałem wcześniej, wygłuszenie na rewelacyjnym poziomie, również prowadzenie, układ kierowniczy niesamowicie precyzyjny. Tutaj mamy kompletnie nieodśnieżoną drogę, więc oczywiście przyczepność dość niewielka. Jednak porównując go, zestawiając go z wersją spalinową, to jest to samochód oczywiście z wyższą mocą, a więc mamy lepszą elastyczność, pewność prowadzenia tego samochodu w zakrętach, również wyprzedzanie innych uczestników drogi nie jest po prostu najmniejszym wyzwaniem. Całościowo jest to samochód, który wywarł na mnie ogromne wrażenie. Spodziewałem się jednak czegoś po prostu nieco lepszego. Nasłuchałem się o tym samochodzie bardzo dużo przed jego polską premierą, przed jego debiutem w salonach. Również ta moc, którą podawało MG pierwotnie 340 koni mechanicznych, no wyglądało po prostu fantastycznie. Rzeczywistość pokazała, że ten samochód jest troszeczkę słabszy, nie ma on złącza CCS, o którym również mówiono wcześniej. I cały ten układ hybrydowy no nie do końca jest w moim stylu. Ja bym wolał, żeby ten samochód działał jak inne hybrydy typu plug-in, a więc bardziej wykorzystywał silnik elektryczny, szczególnie, że ma on tak ogromną moc, a jedynie wspierał się silnikiem spalinowym. Tutaj niestety nie działa to tak, jak oczekiwałem. Spodziewałem się czegoś po prostu nieco lepszego. Wciąż naprawdę rewelacyjny samochód. Jednak nie jest to auto, do którego po prostu wsiądziemy i będziemy mieli niskie zużycie paliwa. Tego samochodu trzeba się nauczyć troszeczkę inaczej niż innych hybryd na rynku, szczególnie mówiąc o hybrydach typu plug-in. Jeśli się go nauczymy, jeśli będziemy manewrować tym źródłem zasilania, przepinać się między silnikiem elektrycznym a trybem w pełni hybrydowym, możemy osiągnąć naprawdę bardzo niskie zużycie paliwa. Jeśli będziemy jeździć cały czas w trybie hybrydowym, to cały czas będziemy mieli naładowany akumulator, silnik będzie doładowywał akumulator, a my będziemy mieli bardzo wysokie zużycie paliwa na poziomie 7-8 litrów, a więc notabene więcej niż w wersji czysto spalinowej. Jednak jeśli będziemy wiedzieli, co trzeba włączyć, kiedy trzeba włączyć, to możemy liczyć na niskie zużycie paliwa, co naturalnie przekłada się na oszczędności w naszym budżecie. Całościowo bardzo dobry samochód, choć spodziewałem się czegoś po prostu nieco lepszego. Z tą ceną oferta po prostu wciąż rewelacyjna. Dzięki za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, polubienia tego filmu. Czekam na Twoją opinię na temat MG HS Plug-in Hybrid w sekcji komentarzy poniżej i do zobaczenia następnym razem. Dzięki, cześć!